Siema widzowie, dzisiaj um, jesteśmy w samolocie. Co się stanęło Catnapowi? Dziobak!
No bo jakby, bo ja mówiłem, że on był, on, bo on nie może latać samolotem i właśnie lecie.
Go, go już to, kom, do ja, go to już kompletnie wywalił.
I odwalił.
O! Wyszedłem drzwiami, nie chcę.
Masło orzechowe. Ma alergię na masło orzechowe, nie wiedziałeś?
Ale możemy już wyjść.
No dobra, ja, ja się spadochronuję, wy, wyjdźcie.
Ale przecież... Przecież, przecież byliśmy w lotnisku!
Nie.
Halo! Przecież my byliśmy w lotnisku, to jakim cudem?
Byliśmy ogólnie też w Bloxburgu.
No, dlatego nie lecimy naszym samolotem z, z czerwonych klifów. Ty, co jest tutaj? Catnap zlatuje na spadochronie. Tutaj Catnap. Musimy go zabrać na operację plastyczną.
I to, na, i to nasz kamper.
Operujemy Catnapa.
A my mieliśmy, my mieliśmy jakiś kamper czy coś?
No właśnie mieliśmy kupić. Biorę tego
A to kupimy, ale po, po
brosa. Generalnie to patrz, jakie auto mam. Z karnawały było jakieś, patrz.
O, ja też je mam.
Ej, czekaj, bo my w ogóle, bo my w ogóle nie, nie wzięliśmy apartamentu. Musimy go ponownie odzrobić. Bo my zapomnieliśmy zapłacić rachunki te. Teraz trzeba go tu. Daj.
Jak ty mogliś zapłacić rachunki? Jak? Jak my mieszkaliśmy w apartamencie.
A tu. Alo, czemu nie mogę wejść, no. Ty, bo coś się mi zlagowało z Brookhaven.
Co?
Dobra. Nie jestem. O, siema, Catnap. Boże, jak ten Catnap dziwnie wygląda. Mi się nie podoba ten Catnap. Musimy... Musimy go zawieźć do doktora. Niech zrobi normalnego go. Na basenie.
Ja jestem doktorkiem. Jestem doktorkiem.
No co to jest? Który nabrudził na basenie? Dziobaku, wychodziłeś z basena.
Ja jestem doktorkiem.
Z basenu. Co tu jakiś typ? O nie, nie wyjdziesz.
Dzień dobry.
Tortury! Nie wracaj tu.
Ale proszę mnie zostawić. Panie. Ale wiesz, wiesz, że to jest doktor, ten typ.
Jaki doktor? To niech ma chociaż fartuszek doktora. A gdzie ty jesteś, ty dziobaku mały?
Właśnie do pracy i zabiłeś jedynego, i zabiłeś jedynego dok- doktora.
Przecież go nawet nie zabiłem. Ja tylko, tylko goniłem.
No po czym go strzeliłeś? No i to był jedyny doktor, ale dobra.
Nie strzeliłem w niego.
Dobra, na szczęście przyszedł zastępca.
Co to dziecko chce?
Zastępca przyszedł.
Adop moi... Ps. Ej, adoptujemy jakieś losowe dziecko?
Aha.
Dobra, bierzemy je. Adoptujemy losowe dziecko. To dziecko nie chciało. Ej, bierz je.
Ale to jest me adoptas. Me adoptas. Me adoptas. Me adoptas.
<laughs> Me adoptas. Aha. No to gdzie jest ten cały doktor? Bo go tu nie ma. Idź o... Ty z... o, idź, o...
No dlaczego?
idź ogarnij Skipera, bo Skipper jest też doktorem chyba. Nie wiem. Ogarnij Skipera.
Ale skip... Skipper nie jest doktorem.
<laughs> To w sumie to ma i tak większe doświadczenie od nas. Catnap, rozumiesz? To będzie...
Dobrze, no.
Masz pistolet, Catnap.
Dobra, halo, Skipper, jesteś dobra w szpitalu. W szpitalu jest. Skipper być w szpitalu już. Skipper, nie wiem co robi, ale Skipper się zesrać.
Ty, bo Catnap ma jakiegoś pluszaka wielkiego. Jednorożca ogarnął.
O, mo może maszynę do popcornu też by ogarnął. Dobra, niech ten catnap idzie do tego doktora czy coś. To ja mu to tak.
Catnap, idź do doktora. A ja w ten czas sobie pójdę na karnawał, będę awkował.
Doktora otwiera.
Dojdź, Catnapek. A ty w ogóle wiesz, gdzie jest ten doktor?
No w szpitalu.
A, dobra.
A gdzie ma być? W domu? A poza tym to nie jest doktor, tylko skipper. A skipper nie jest doktorem.
<laughs> Ale nikogo to nie obchodzi.
A ja ty nie idziesz, panie Grzegorzu, na operację z nim?
Nie, nie idę.
Nie będziesz go...
Niech sam się operuje. Catnap.
Wszystkie padły. Dobra, puszczam te lepsze.
Dobra, więc wyjdziemy zobaczyć, jak ten catnap się operuje z tym skipperem. Mam nadzieję, że skipper nic nie odwali. W ogóle gdzie jest dziobak? Dziobaka gdzieś waliło. Jakiś bacon mnie goni, pomocy! Bekony mnie gonią. Uciekać! Bakonie, zostaw mnie. Gdzie jest catnap? Halo? Eee... O nie, zostaw catnapa!
Grzesiem, uspokój się.
Ja skiperka, czekam. O nie! O nie, wy, wywalaj z tym ciatem. Nie! Wykiełbaszaj! Wykiełbaszaj, skiperko.
Ej, zarobiste.
Czemu masz głos dziobaka? Co ty zrobiłaś dziobakowi? Biorę catnapa i nara.
A, nie ma jeszcze, nie ma kościoła, nie ma, nie.
Nie! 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 Catnap! Wywalaj z tą emotką. O nie! Szybciej! Bierzemy catnapa na ręki. Uciekamy, nara. Nara, dziwaczko.
Jaki dziobaczku?
Elo, Grzegorz. <laughs> Jakiś bacon do mnie widzi.
No.
Matką, uciekać wszyscy.
Ej, chłop cię zna, to jest nasz fan, to jest nasz fan.
Nie wiemy tego.
To jest nasz fan.
Uciekać! Aaaa! No nie, kto mnie goni? Ktoś mnie goni! Na pomoc! Szybko do penthouse'a wkiełbaszać się. O. <laughs> Szybciej! Dziobaku, szybciej! Jakiś typ nas gonił. Nie wiem, kto to był, ale catnap grunt, że jest. W ogóle skąd ty się wziąłeś? Od kiedy ty tu jesteś?
Katnapa.
Zmniejsz się, skaczę po tobie, mniejsz się. Zmniejszymy dziobaka. <laughs> O nie! O nie! Dziobaka zmniejszyliśmy. Dobra, widzowie, ktoś do mnie jeszcze... Kamil do mnie dołączył. Okej, widzę, to będzie koniec tego odcinka i pa pa!